Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie, rzut oka na kolejny ciekawy gadżet od Sharkoona. Jest to taka właśnie stacja dokująca do dysków dwa i pół cala, trzy i pół cala Sharkoon SATA QuickPort X T. Zobaczymy dzisiaj, jak to wygląda, jak jest wykonane, co można do tego podłączyć, a za jakiś czas zobaczycie to w kolejnym filmie, gdzie pokażę już Wam to urządzenie w praktyce. Cenę macie w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was na rozpakowanie. Zaczynamy! Bierzemy się za rozpakowanie ciekawego gadżetu od firmy Sharkoon SATA QuickPort X T U S B trzy zero, czyli stacja dokująca do dysków na U S B trzy zero, więc powinna być bardzo, bardzo szybka. Mamy tutaj troszeczkę cech podstawowych, maksymalny transfer do pięciu gigabitów na sekundę, jakość wykonania klasy premium, włącznik, wyłącznik dla dysków dwa i pół oraz trzy i pół cala ze złączem SATA. Więc coś już wiemy. Z tyłu mamy jeszcze troszeczkę więcej specyfikacji, nawet po polsku jest, zobaczcie. Bardzo fajna rzecz, jak ktoś ma kilka dysków i nie chce mu się wszystkich trzymać w komputerze, albo po prostu nie ma zwyczajnie na to miejsca, wtedy takie coś może przyjść z pomocą. Już sprawdzamy. Dobra, widzę samą stację, co tu jeszcze jest. Ok. Zobaczcie, jest instrukcja. Taka w sumie bardzo prosta do komputera, do zasilania, więc zasilania potrzebuję. Oczywiście dyski trzy i pół cala bez zasilania raczej nie ruszą. Tu mamy okablowanie, czyli tak, zasilacz. No, taki dość gruby, solidny. Pewnie będzie miał z pół metra. Znając życie, już sprawdzam. Dobra, zmierzyłem szybko, fajnie, bo jest metrowy, więc ok. No i sama stacja. Już się przyglądamy. Dobrze, swoje to waży. E, mamy tutaj obudowę z matowego tworzywa. Wydaje się być dość dobrej jakości. Mam tutaj L E D. Włącznik, wyłącznik jest, aha, tutaj z tyłu. Taki pstryczek. Wejście na przewód U S B trzy zero oczywiście. Czyli cyk, tutaj zasilacz i możemy dyski już wkładać. Zobaczcie, tak to wygląda i albo tak sobie montujemy dysk dwa i pół cala, albo tak klapka zjeżdża w dół i wchodzi dysk trzy i pół calowy. Więc generalnie bardzo proste, niedługo zobaczycie test, jak to się sprawdziło, jakie były transfery, jaki po prostu komfort użytkowania, czy to jest funkcjonalne, czy się dobrze sprawdza. Tak więc zrobimy testy i będziecie widzieć recenzję. Dokładne ceny macie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam Was, cześć.